Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Kamery Mio. Nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku chyba naszły mnie wspomnienia, w których pojawia się B M W R trzydzieści pięć. Michał, który dostosowuje motocykle do wyścigów. Firma Almot to nie tylko Triumph, to także Junak i Zontes. No i historia zatoczyła koło. Siadę na motocyklu B M W R trzydzieści pięć. No w ogóle bardzo ciekawa historia z tym sprzętem, bo e, kiedy byłem bardzo, bardzo młodym człowiekiem, jeździłem oczywiście komarem. E, w pewnym momencie postanowiłem zrobić sobie motorynkę. E, taką motorynkę, kiedy jeszcze w Polsce nie produkowano tych motorynek, to była taka moja e, fobia. Pomyślałem sobie, zrobię coś wyjątkowego. Postanowiłem z paru części e, zrobić taki wynalazek. Miałem silnik Rheinmetall pięćdziesiąt od Simpsona. E, miałem kółka lotnicze, znalazłem je gdzieś tam w dziwnych e, miejscach. Do tego wszystkiego wygrzebałem jeszcze e, rurę grubościenną. Nie miałem giętarki na podorędziu, więc nacinałem rury pod kątem, doginałem. Potem uczynny pan spawacz to pospawał i tak powstała rama, w którą zamontowałem silnik. Miałem wysunięty widelec przedni, bo wypadało mieć taki widelec. Wiecie, te wszystkie filmy amerykańskie, gdzie ludzie jeździli na takich chopperach. Oczywiście siedzenie też było wysokie, tylne światło zastępował budzik wielkiej piękności z sklejoną czerwoną szybą. To było światło zarówno stopu, jak i światło pozycyjne. Z przodu była normalna mała lampka, chyba od komara. I powstało coś na tyle ładnego, że kiedy jeździliśmy z chłopakami z dawnego klubu Skorpiona, to wzbudzał szacunek ten pojazd. Pewnego dnia pojawiłem się na Żoliborzu, na starym warszawskim Żoliborzu, u mojego przyjaciela Maćka. I kiedy on zobaczył tę motorynkę, powiedział: Olek, zamieniamy się. Ja mówię, na co? On mówi, dam ci moje B M W R trzydzieści pięć. Takie, na którym siedzę. Tyle, że tamto B M W było zrobione na cywila. Było w piaskowej żółci, z pięknymi szparunkami, z bardzo ładnymi kołami w chromie, było naprawdę odrobione. I Przyznam szczerze, to były troszeczkę dziwne czasy, bo nie miałem przecież prawa jazdy jeszcze, więc gdzieś tam po Żoliborzu kręciłem się tą R trzydzieści pięć, tak aby się nie narazić ówczesnym milicjantom. No i miałem z nim tylko jeden problem, ponieważ B M W R trzydzieści pięć ma koło zamachowe zamontowane na stożku. Tam jest klin, skręcone to jest śrubą, ale ten stożek już był na tyle wyrobiony, że przy każdym bardzo ostrym ruszeniu, ostrym ruszeniu, trzysta pięćdziesiąt, ten klin się ścinał. I trzeba było to rozwalać, zdjąć skrzynię biegów, zdjąć koło zamachowe ze sprzęgłem, wymienić klin. No nie było takich możliwości jak teraz. Teraz pewnie kupiłbym nowy wał, e, zrobił to porządnie, no ale wtedy tak było jak było. E, to była tyle ciekawa historia, że na Żoliborzu były takie specjalne garaże motocyklowe, no bo kiedyś jako bardzo wielki producent motocykli, mam na myśli Polskę, jako kraj, w którym motocyklami poruszało się bardzo wiele osób, e, no trzeba było budować dla nich specjalne garaże. To były takie boksy, w każdym boksie stały po dwa, trzy motocykle. Miałem taki boks na Żoliborzu, tam trzymałem moje B M W, ale te boksy łączyła dość długa ścieżka. No i nawet w zimie, kiedy nie można było wyjechać na zewnątrz, no bo śnieg, wtedy były zimy naprawdę poważne, jeździliśmy w tym boksie tam i z powrotem, żeby się trochę nacieszyć, przy okazji poustawiać motocykl. E, naprawdę była to masa radochy, masa fajnych klimatów i tego B M W R trzydzieści pięć nazywanego osiołkiem bardzo szanowałem, bo to było urządzenie, które sprawiło mi mnóstwo radości. E, potem zmieniły się troszeczkę możliwości, kupiłem trochę większy motocykl, to już był, to już był, e, Zündapp K S sześćset, e, potem był Zündapp K S sześćset jeden, sam przy nich grzebałem, składałem, jeździłem. No nie było mi dane kupić Harley'a, bo z tym były pewne problemy, bo już przetrzebiono wszelkie zasoby tych motocykli w Polsce i szczęśliwi posiadacze W L-ek pojawiali się na zlotach Harley'a swoimi W L-kami. Ja tam kręciłem się moim Zündappem, to tu, to tam. Jeszcze parę słów, bo Zündapp K S sześćset to była taka wersja wojenna, natomiast K S sześćset jeden powstał po wojnie i był, e, motocyklem, który miał wydechy puszczone górą. Podobno, tak mi opowiadano, trafiły do Legii, e, w, do motocrossowej Legii i jeździły tam w zawodach. I taki jeden motocykl trafił mi się w ręce i trochę czasu na nim pojeździłem. Jeździł dość szybko, bo jeździł lekko pod sto pięćdziesiąt na godzinę. Jak na motocykle z tego czasu to były, to były niezłe osiągnięcia. Zatem tak wyglądają moje początki. Przed pewnym momencie taki etap, w którym pomyślałem sobie, że już mam dość oblewania benzyną nogawek od spodni, bo w przeciwieństwie do K S sześćset, K S sześćset mia-, K S sześćset jeden miał dwa gaźniki, e, i potrafiły się zawiesić pływaki, zlało mi nogawkę benzyną. Pomyślałem sobie, dość.
I na szczęście krótko potem przyszedł ten moment, kiedy w Polsce zaczęli się pojawiać dealerzy motocykli japońskich, nowych, które zapewniały to, że wsiadałem na niego, wybierałem sobie miejsce i na pewno tam dojechałem, co w przypadku motocykli zabytkowych, którymi się przemieszczałem, nie zawsze było możliwe. Bywało nawet tak, że z Warszawy nad Zalew Zegrzyński, o czym kiedyś już wspominałem, jechałem sześć godzin, bo co chwila coś się działo. I to nie wynikało z tego, że ja byłem e, człowiekiem, który nie dbał o motocykl, po prostu części były już tak wysłużone. W tych czasach, kiedy teraz restaurujecie motocykle, wystarczy wejść do internetu, kliknąć odpowiednią stronę i czy zapłon, czy e, m, przerywacze, czy już w ogóle nowoczesny zapłon ukryty gdzieś tam w trzewiach klasycznego motocykla funkcjonuje niezawodnie. Natomiast wtedy niestety tak nie było, było to e, trudne, ale też miłe i z przyjemnością to wspominam. Zarówno moje R trzydzieści pięć, jak i e, Zündappy, jak i wszystkie pojazdy, którymi jeździłem i sprawiły mi masę radości. Fajne wspomnienia i myślę, że warto czasami, nawet teraz, kiedy ruszacie swoją podróż motocyklową, e, zachować w pamięci te rzeczy. Ja tylko żałuję jednego. Teraz w każdej komórce macie aparat. Wtedy ich nie było. Zrobienie zdjęcia to było ustawienie się, wyjazd do pana, który musiał to wywołać, e, zrobić odbitki. I te zdjęcia w tej chwili możemy co najwyżej wyciągnąć e, z jakiegoś albumu, e, zrobić z nich kopię elektroniczną i pokazać. No niestety nawet nie robiłem zdjęć tych moich motocykli, nad czym diabelnie ubolewam. Dzięki wielkie. E, proszę Państwa, ludzie się ścigają, ludzie się ściga, ścigali, będą się ścigali. Tak już jest świat skonstruowany od chwili, kiedy pierwsze pojazdy pojawiły się na drogach, zarówno samochody, jak i motocykle, a ludzie się ścigali. Ale zawsze musi być ktoś, kto zadba o to, żeby te sprzęty dobrze jeździły, żeby były konkurencyjne. E, Michał, ty masz jakąś firmę sensowną, która zajmuje się przygotowywaniem motocykli do motorsportu?
Tak jest, zajmuję się motocyklami tak naprawdę tylko wyścigowymi i torowymi e, oraz no, bardzo mocno rozwijam się w serwisie zawieszeń, aby budować te zawieszenia do, typowo do motorsportu asfaltowego.
No dobrze, ale rozumiem, że masz amortyzatory, które są seryjne, ty je przerabiasz, czy po prostu wymieniasz na lepsze?
Do przerabiania seryjnych potrzebne jest narzędzie bardzo skomplikowane w postaci hamowni. Pracuję nad nią i jeśli tylko będzie uruchomiona i będę miał już wystarczająco dużą bazę danych, żeby takie amortyzatory robić, to oczywiście Posiadam u siebie w ofercie zawieszenia Öhlinsa, Andreaniego, Y S S-a. Ostatnio nawiązałem współpracę z firmą K T E H dodatkowo, więc serwisuję, wymieniam, dostosowuję do budżetu klienta oczywiście wszystko.
Co jeszcze możesz zrobić w takim seryjnym motocyklu, który ma być przygotowany do wyścigów? Widzę tu jakiś wystający przewodzik, podejrzewam, że związany jest z jakimś wyświetlaczem bądź z czymś, co jest bardzo istotne.
Tak, to jest do ładowania laptimera, czyli urządzenia, które mierzy czasy okrążeń, no i po prostu jest teraz zdjęte.
Dobrze, laptimer to jest też fajna sprawa dla treningów, bo jeżeli widzimy wykresy, kiedy motocyklista hamował, kiedy przyspieszał, to możemy dawać pewne rady, jak poprawić tę jazdę.
Można sobie samemu nawet dawać rady, porównując, na przykład poprawiłem czas okrążenia o sekundę i mogę porównać z tym słabszym okrążeniem i widzę, w którym miejscu poprawiłem. Czy na przykład to, co wdrożyłem do swojej jazdy, czy przełożyło się faktycznie na, na lepszy czas okrążenia.
I to samo widzą ci ludzie, którym zamontujesz te laptimery, bo ty montujesz je także.
Znaczy nie, na razie ja się nie, nie zajmuję ogólnie dataloggingiem dla, dla ludzi. To jest dla mnie. Dodatkowo mam czujniki zawieszenia, które też pomagają mi w, po prostu w zdobywaniu wiedzy na temat pracy zawieszeń, ustawień i tego typu rzeczy.
Twoje główne zadanie to jest zawieszenie, czy jeszcze coś robisz?
Ja buduję motocykle od A do Z, poza tak naprawdę przygotowywaniem silników kompleksowych. Więc
Ale klasa Twin jest coraz bardziej popularna w Polsce i myślę, że to jest dobra droga.
tak, też mam na koncie najszybszą Aprilię w Polsce, która w tym roku wywalczyła Puchar Polski, którą budowałem ja.
No to jest mocna sprawa. Masz tam niezłą konkurencję, bo w klasie Twin jeździ stajnia motocyklowa, jeszcze Jacek Molik właśnie, który
Jacek Molik to są Mistrzostwa Polski, ja jeżdżę w Pucharze, więc to nie jest mój bezpośredni konkurent. W wyścigu jedziemy razem, ale to nie jest mój bezpośredni konkurent.
nie można, nie powinniśmy mówić o pieniądzach w takim przypadku, ale czy przebudowa takiego seryjnego motocykla to jest coś, co no na pierwszym etapie, bo jest stage jeden, stage dwa, stage trzy, czy to powala finansowo, czy to jest pięćdziesiąt procent wartości motocykla, czy może sto procent?
Przygotowanie tego motocykla do tego stanu, w jakim jest, to jest same materiały, to jest czterokrotność, pięciokrotność wartości tego bazy. Nie licząc oczywiście pracy, której tutaj jest ponad grubo sto godzi-, sto roboczo godzin, więc zbudowanie takiego motocykla, jak tutaj widzimy, to jest bardzo, bardzo pracochłonne zadanie i bardzo drogie. Dlatego lepszym rozwiązaniem teraz jest kupienie po prostu gotowca nowego w postaci Aprilii czy tam R siedem i przygotowanie jej do jazdy po torze. Chociaż też to nie jest no niestety tania zabawa.
Wiesz, no bo to też jest pewien e, dylemat, który człowiek ma, polegający na tym, że no co, no wygram i dostanę lichy pucharek, do tego wszystkiego może bańkę oleju w prezencie od...
Nie, to ciężko, to ciężko.
To za dużo już.
To za dużo już, zdecydowanie.
No wiesz, ładujesz masę pieniędzy w to, żeby się ścigać e, i finalnie masz ten puchar. To jest tylko satysfakcja, czy coś jeszcze?
Znaczy w polskich wyścigach motocyklowych tak naprawdę najfajniejsze jest środowisko, bo obcowanie w tym środowisku, spotykanie się z tymi ludźmi, to jest tak naprawdę esencja tego, tego sportu. Bo tu nie chodzi o samo, bynajmniej dla wielu ludzi, wielu ludzi podobnie myśli jak ja, że sama, sam wyścig to nie jest wszystko, tylko przebywanie na tym torze z tymi ludźmi i ta atmosfera jest niepowtarzalna. To nie jest to, co jest na track dayu, tylko to jest no, taka wielka rodzina wyścigowa.
Wiesz, zawsze doceniałem to, kiedy ja się ścigałem samochodami, że było bezpieczniej na torze, mimo ekstremalnych czasem prędkości, niż na ulicy, bo dookoła ciebie jadą ludzie o podobnych umiejętnościach i wiedzą.
O podobnych umiejętnościach, ale to oczywiście na, na zawodach, bo na zwykłych track dayach no niestety tak nie jest, ale na zawodach faktycznie bezpieczeństwo jest na najwyższym poziomie i zdecydowanie e, uważam, że bardzo wiele żyć ocaliło to, że ludzie zaczęli się ścigać, e, a nie jeżdżą po ulicy, bo mogą się wyszaleć, a nie narażają swojego życia aż tak bardzo jak na, na ulicy, no bo jednak tor wyścigowy jest z założenia bezpieczny.
Rozumiem, że można cię znaleźć na jakimś Facebooku, Insta.
Tak, oczywiście. Tutaj mamy wszystkie dane kontaktowe do mnie. Serdecznie zapraszam i dziękuję bardzo za, za wywiad.
Człowiek z pasją, no i człowiek z umiejętnościami. Zajrzyjcie na jego media, tutaj się wyświetla adres. Zobaczcie, co można tam jeszcze zrobić z waszym motocyklem, żeby był jeszcze szybszy, jeszcze sprawniejszy, no i zarazem bezpieczniejszy. Dzięki ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Kiedy poznałem firmę Almot, to ona zaczynała od marki Junak. Były straszliwe pretensje, jak można budować motocykle marki Junak pod nazwą Junak, a one są nieprodukowane w Polsce. Jak można? Ludzie, delikatnie chciałem zwrócić uwagę na to, że wiele firm po latach odbudowało się, e, nie wiem, Indian, Harley Davidson. E, Indian nie istniał w ogóle, w pewnym momencie powstał. Dlaczego puryści nie mówią, że te nowe Indiany e, to, to nie są Indiany? No bo przecież to nie są Indiany, to są motocyklowane, motocykle produkowane przez firmę Polaris e, i na dobrą sprawę nie mają nic wspólnego z rodowodem. Junak też powstał w ten sposób. Odbudowano markę. Firma Almot sprawiła, że te motocykle żyją, że one istnieją. Kto wie, jakby wyglądał nasz kultowy stary Junak w obecnych czasach. Pewnie właśnie tak. Pewnie miałby mnóstwo modeli, pewnie by to fajnie wyglądało. Powiem ci, że Karolu, że to jest fajne reprezentować markę bardzo zacną, ale już nowoczesną.
Zgadzam się z tym całkowicie. No, dzisiejsze czasy są takie, że tak naprawdę jeżeli byśmy nie poszli w tym kierunku i nie poczynili tych kroków, no to tych motocykli po prostu by u nas nie było.
No właśnie, bo to są motocykle, które są, na których ludzi stać. M dwanaście Vintage to jest hit po prostu. Wiele osób wsiada na niego i mówi: rany koguta, wracam. Niedługo pokażemy materiał o naszym koledze, który pomaga przy produkcji Motośladu, który po dwóch latach przekonał żonę i kupuje właśnie M dwanaście Vintage. To, to nie jest przypadek, bo te motocykle są niezawodne. Ja mam dowody na duże przeloty tego sprzętu. Bez żadnego problemu robią potężne przebiegi.
Tak, zgadza się. Już tak, tak naprawdę w tym motocyklem się podziało tak, że się potworzyły grupy fanatyków tego modelu. Myślę, że na dzisiaj szacuję, że tych mo-, tego modelu na rynku w Polsce około czterech, czterech i pół tysiąca już jeździ.
Wiesz, one są hitowe. Jest taka wersja A D V. Naprawdę powiem wam, że wygląda przepięknie i bardzo solidnie.
Mówisz o R X jeden. Tak, ten, który jest wyposażony w kufry. No to jest kolejny motocykl, w zasadzie taki drugi zaraz po M dwanaście Vintage, który się cieszy bardzo dużą popularnością.
E, pojawia się nagle marka Zontes. Marka Zontes powstała w pewnym sensie z marzeń, bo e, pan, który postanowił je produkować, zrobił wszystko, żeby one były tak wyposażone jak bardzo drogie modele motocykli, a jednak trzymały się cenowo rozsądnie.
Tak, zgadza się. To jest motocykl, który, znaczy marka, która powstała z marzeń człowieka, e, który no wcześniej zajmował się motocyklami. My tak naprawdę znamy tą firmę od lat, bo są dwa inne modele, trzy modele w, w Junaku, które, które kupujemy z tej samej fabryki. No Zontes jest o tyle ciekawą marką, że no motocykla już bardziej wyposażyć nie można, bo ma praktycznie wszystko, czy to system bezkluczykowy, czy system A B S i przede wszystkim tą moc bliską piętnastu koni, którą możemy osiągnąć w, w pojemności sto dwadzieścia pięć, jeżdżąc na prawo jazdy kategorii B.
Ale wiesz to, historia Zontesa przypomina po części historię samego Almotu. E, dlaczego? Dlatego, że ten człowiek, bogaty bardzo człowiek, produkował motocykle dla innych marek, postanowił stworzyć swoją. Firma Almot rozpoczynała od tego, że był, był, był sklep, sprzedawano tam części i właściciel tego sklepu doszedł do wniosku, że one nie spełniają jego e, wymagań i oczekiwań. Zaczął produkować. Pan Mikołaj Sibora, który w tej chwili rządzi całą tą marką Almotem, czyli Triumph, Zontes, Junak, dba o jakość, tak jak dbał jego ojciec i też produkuje nadal tłoki. Jeździcie często na tłokach, cylindrach, elementach do zabytkowych motocykli właśnie na częściach z Almotu. To też jest nawiązanie do historii, bo dzięki firmie Almot też ratujecie motocykle stare, które już pewnie by nie żyły bez tych części. Dobrze, wracając do Zontesa. To są motocykle bardzo dobrze wyposażone, jak powiedziałeś, ale one mają też E, mnóstwo dodatków, to znaczy można kupić do nich kufry, można je poubierać, crashpady, cokolwiek by nie było. Niektóre już mają w serii.
Tak, ten motocykl jest tak naprawdę w serii bardzo dobrze wyposażony, poza tymi dodatkami, którymi wspomniałeś, czy, czy stelaże, czy kufry. I tutaj już nawet nie tylko sam Zontes oferuje te, te produkty, ale też inne marki typu Shat czy G V, które produkuje akcesoria właśnie do tych motocykli. Dokładnie tak.
Wiesz, bo jak przekonać, bo to jest też problem. Tak z naszym kolegą, który dwa lata pracował nad małżonką, żeby się zgodziła na, na kupno motocykla i już kupuje M dwanaście. Też przekonać można ludzi do tego jedną rzeczą. Bardzo rozsądną ceną. Ona jest tak skalkulowana, że kupujemy naprawdę piękny sprzęt za bardzo przyzwoite pieniądze.
Pamiętaj jeszcze o oszczędności czasu, bo to, to, że ten motocykl kosztuje fajne pieniądze, raz, że ekonomia, ale myślę, że to, co dzisiaj jest naprawdę bardzo częste, to oszczędność czasu na tych motocyklach. Jeżdżąc w korkach, poruszając się po mieście.
Wiesz, ja, ja mam czasami taką sytuację w lecie, że ja jestem na przykład, nie wiem, na Żoliborzu, ktoś jest na Mokotowie, e, mówi, dobra, to co, widzimy się za ile? Ja mówię, no piętnaście minut, dziesięć, będę. I ja jestem, bo motocyklem przelatujemy przez miasto, oczywiście rozsądnie, nie pchając się bezczelnie na jednym kole między samochody, co niektórzy robią, ale można naprawdę zaoszczędzić mnóstwo czasu. Jeździmy buspasami.
Zgadza się, zgadza się. Oszczędność czasu i jeszcze do tego frajda.
No, frajda, poza tym, umówmy się, przychodzi piękny dzień, przychodzi jakaś niedziela, wsiadamy na naszego Zontesa, Junaka, Triumpha, jedziemy sobie na kawkę sto kilometrów za miasto i wracamy z takim bananem na twarzy. Bardzo ci dziękuję za to, że zechciałeś powiedzieć o tych markach. No i co? Wsiadajcie na sprzęty.
Dziękuję bardzo.